Bezumowne korzystanie z kapitału. Co to znaczy i czy należy obawiać się pozwów o korzystanie z kapitału ze strony banków? Dzień dobry, nazywam się Angelika Sikora, jestem radcą prawnym w Kancelarii Prawnej CERTUS we Wrocławiu. Dzisiaj poruszę temat, jakim jest bezumowne korzystanie z kapitału. Czy faktycznie takie żądanie może okazać się zasadne? Realną perspektywą, która pojawiła się po wydanym wyroku Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej z października dwa tysiące dziewiętnastego roku, jest uznanie przez sądy umów kredytów frankowych za umowy nieważne. W wyniku stwierdzenia przez sąd, że umowa kredytu frankowego jest nieważna, strony tej umowy powinny zwrócić sobie to, co nawzajem sobie świadczyły. Wizja unieważnienia umowy kredytu frankowego spowodowała, że sektor bankowy zaczął tworzyć sugestie, jakoby konsument w przypadku uzyskania wyroku stwierdzającego nieważność umowy musiał zwrócić bankowi nie tylko kapitał, ale także dodatkowe wynagrodzenie za korzystanie z kapitału. Co w tym przypadku oznacza, że kredytobiorca miałby zapłacić bankowi za to, że bank udzielił mu kredytu, czyli dał pieniądze do swobodnej dyspozycji kredytobiorcy, który postanowił te pieniądze przeznaczyć na zakup nieruchomości. Sektor bankowy zaczął rozpisywać się o rzekomych skutkach unieważnienia umowy, z których najczęściej wskazywanym było roszczenie banku o wynagrodzenie z tytułu korzystania przez kredytobiorcę z kapitału udostępnionego przez bank. Czy tych obietnic należy się bać? W naszej ocenie nie, gdyż nie ma podstaw prawnych do skonstruowania takiego roszczenia. Swoje stanowisko w sprawie roszczeń banków wobec frankowiczów zajął także rzecznik finansowy, profesor Mariusz Golecki, który stwierdził, że stanowisko Związku Banków Polskich ma na celu odstraszenie klientów od dochodzenia roszczeń. W dniu jedenastego czerwca dwa tysiące dziewiętnastego roku Sąd Okręgowy w Białymstoku wydał wyrok, w którym oddalił powództwo banku I N G Bank Śląski dotyczącym wynagrodzenia za korzystanie z kapitału kredytobiorców, wobec których Sąd Okręgowy w Katowicach w dniu siódmego czerwca dwa tysiące osiemnastego roku wydał wyrok unieważniający umowę kredytu. Reasumując, należy dojść do wniosku, że wypowiedzi sektora bankowego na temat zasadności kierowania powództwa o zapłatę wynagrodzenia za korzystanie z kapitału wobec kredytobiorców jest elementem taktyki sektora bankowego i ma wyłącznie na celu zniechęcenie klientów do dochodzenia swoich roszczeń w sądach. Jeżeli do tej pory nie wystąpiłeś z pozwem do sądu z obawy o konieczność zapłaty bankowi dodatkowego wynagrodzenia w przypadku unieważnienia Twojej umowy kredytowej, to napisz do mnie. Przeanalizuję Twoją sprawę i przedstawię Ci możliwe warianty działania.